Hello! Witam tej gorącej wiosny. <laughs> No dzisiaj przynajmniej nie pada. Okej, krótki film będzie. Yy, za chwilę wam jeszcze coś pokażę, yy, żeby to nie był taki komunikat yy, w postaci shorta. Yy, zapraszam na pchli targ yy, do Tarnobrzega. Yy, ostatnią niedzielę miesiąca, to trzydziestego kwietnia, yy, czyli początek długiego weekendu majowego, majówki. Już w kwietniu się zaczyna. <laughs> Tak, teraz, w ten weekend. Yy, I zapraszam, bo nie będę robił filmików z przyczyn yy, pewnych małych technicznych, yy, na yy, posty, gdzie możecie zobaczyć yy, rzeczy, artefakty, skarby, yy, nowości, różności, stoisko różności, tak Dariusa, yy, które będę miał przede wszystkim, yy, szykuję na yy, pchli targ do Tarnobrzega. Także posty, zobaczcie je wszystkie, będzie ich mnóstwo jeszcze dzisiaj, jutro i pojutrze. Robię mniej więcej zdjęcia na bieżąco, pakując się i polecam, zapraszam. A jak tutaj już jestem, to żeby ten filmik trwał więcej niż minutkę, to wam jeszcze coś pokażę przy okazji, co na pewno tutaj yy, niebawem też yy, nagram i też pokażę, bo do tej pory nie miałem okazji. O, zima była, to wiecie. Jest fajna rzeczka. Tutaj za bardzo śmieci nie ma, jest to fajnie oczyszczone. Struga Denkowska. Także niebawem stąd też coś ciekawego zobaczycie. Także w tych pięknych okolicznościach przyrody, pomimo że trochę małe słoneczko, żegnam się z wami. Zapraszam jeszcze raz na ten pchli targ, bo taki mniej więcej będzie tytuł. Wszystkich, którzy, mo którzy mogą. Dużo osób będzie po prostu turystycznie, a potem to będzie też niedziela handlowa. Pamiętajcie, posty, tam wszystko zobaczycie. Kontakt w opisach pod moimi filmami, pod tym również. Jeszcze jedną prośbę mam dla wszystkich yy, oglądających. Jeśli ktoś może, yy, udostępniajcie yy, posty czy fotografie lub informacje na temat yy, targów w Tarnobrzegu. Będę Wam za to wdzięczny. I jeszcze raz zapraszam, bo będzie tam też Jacob July, Sylwan i nie tylko. Zapraszam. Pogoda zamówiona.